Trzecia minuta spotkania, rzut rożny dla gości, szansa i bramka, ależ kapitalnie to się zaczyna dla ekipy z Siedlec.
Była, Daniel. jeden do zera.
Idziemy piłka jeszcze puściła dziura w siatce, tak.
Ale piłka przeleciała przez dziurę w siatce.
A to już Siedlce, gdzie miejscowa Pogoń gra z tygodnia na tydzień coraz lepiej, notując fantastyczną serię i zdobytych punktów, i kolejnych awansów w tabeli.
Dwunasty odcinek Futboliady, w którym witają Państwa Mateusz Ciulak,
Kamil Sulej.
Oraz Kamil Ułasiuk.
Odcinek rozpoczynamy od tematu najnowszego, czyli inauguracji rundy wiosennej w wykonaniu Pogoni Siedlce, która w Nowym Sączu uległa Sandecji zero do czterech. Jakie macie wnioski po tym spotkaniu?
No cóż, yy, szczerze to spodziewałem się, że będzie porażka, jednak nie spodziewałem się, że aż yy, tak wysoka. W momencie, gdy ten mecz się rozpoczynał, przyciąłem sobie drzemkę, obudziłem się, spojrzałem na LiveScoresa cztery zero dla Sandecji. Pierwsze moje takie skojarzenie. E, zagraliśmy coś mniej więcej w stylu jak kiedyś w sierpniu <clears throat> z Dolcanem, gdzie na otwarcie też przegraliśmy cztery zero i w y, magazynie powtórki bramek były bardzo wesołe, bardzo radosna obrona i tak dalej. E, pytanie, czy tutaj było podobnie. Obejrzałem sobie dzisiaj skrót z tego spotkania. No cóż, jedna bramka podobna do drugiej. Wszystkie padły ze strony Jakuba Szreka. Ciężka lekcja pierwszoligowej piłki zarówno dla tego zawodnika, jak i dla naszego trenera Marcina Broniszewskiego, który w momencie, <laughs> kiedy krzyczał atak, atak przeprowadziła nie Pogoń, a Sandecja, strzelając pierwszą bramkę. No, nie było to zbyt przyjemne, zbyt miłe dla oka. Frąckowiak, czy można powiedzieć, że mógł zrobić więcej? Wydaje mi się, że nie. Sytuacje były takie na tyle klarowne, tak dobrze wypracowane, że no po prostu nie było co zbierać. Wydaje mi się mimo wszystko, że Pogoń nie jest aż taka słaba, jak ten mecz pokazał, i Sandecja mimo wszystko chyba też nie jest aż tak mocna, jak zagrała w tym spotkaniu. Pierwsze koty za płoty. Musimy jak najszybciej o tym zapomnieć i z Górnikiem z podniesioną głową zacząć coś nowego.
Pozytyw po tym meczu jest dla mnie tylko jeden, że przegrywa się zero cztery raz i lepiej jest przegrać raz zero cztery niż cztery razy jeden zero. Też drugi mecz się mi przypomniał, nie ten z Ząbek, z Pruszkowa, z Dolcanem, tylko porażka zero cztery z Miedzią i to był zupełnie inny mecz, bo Pogoń przegrała zero cztery, tam równie dobrze mogło być jeden jeden, jeden dwa. To był mecz dosyć zacięty, który tam rozsypała się gra Pogoni w końcówce. Tu można powiedzieć, że się rozsypała po czerwonej kartce, ale chyba tak nie było, chyba od pierwszej minuty już nie było, to nie wyglądała gra tak, jak powinna wyglądać. Hmm, jakie jeszcze wnioski? No, chyba idealnie podsumował ten mecz Maciej Małkowski. Wiadomo, to jest bardzo dobry piłkarz. On już drugi rok z rzędu zaczyna wiosnę w Nowym Sączu od hat-tricka, bo rok temu Zawisza wygrał w Nowym, przegrał w Nowym Sączu zero do czterech i Małkowski też zdobył hat-tricka. Po meczu krótko skomentował, Pogoń nie zawiesiła nam wysoko poprzeczki. To jest smutne. zero siedem w dwumeczu z Sandecją, rywal ewidentnie nam nie leży, a jeszcze dwa sezony temu radziliśmy sobie z nim dobrze i to był, wydawało się, wygodny rywal dla Pogoni. zero trzy u nas, pamiętamy ten mecz, solidne baty. Teraz zero cztery. Stawialiśmy tu raczej wynik nieco bardziej pozytywny. Wielu się obawiało meczu. Ustawienie ze stalówki okazało się tym wyjściowym. Porażka zero cztery, niektórzy się śmieli, że taktyka cztery sześć zero. No to miało być takie cztery pięć jeden z Tomasiewiczem na dziewiątce, ale tak wystawiając i nie dominując w środku pola, mając problemy na bokach i nie mając wielu sytuacji w ofensywie praktycznie do osiemdziesiątej piątej, dziewięćdziesiątej minuty, no to wynik nie, nie może obronić decyzji trenera.
Może przeanalizujmy skład, który wyszedł na mecz z Sandecją. Ten skład, tak jak Kamil wspomniałeś, był identyczny jak w meczu ze Stalą Stalowa Wola w ostatnim meczu sparingowym, wygranym dwa do jednego. Może szkoleniowiec Pogoni sugerował się tym, że poradziliśmy sobie ze Stalą Stalowa Wola i ten skład, no ten skład, który był praktycznie przez całą zimę w grze, w treningu, nie miał żadnych problemów z kontuzjami, sobie poradzi i być może korzystny wynik, nawet remis wywiezie z Nowego Sącza.
No to chyba jakąkolwiek analizę trzeba robić formacja po formacji. Na bramce Przemysław Frąckowiak i no nie ma co ukrywać, że to była jedyna opcja, bo Rafał Misztal jeszcze potrzebuje kilku dni. Według mnie przy trzeciej bramce mógł się zachować ciut lepiej, ale uratował Pogoń raz czy dwa w tym meczu. Też mu obrońcy pomogli, były takie sytuacje naprawdę stykowe, że mogło jeszcze wyżej się skończyć albo szybciej mogła prowadzić Sandecja. No ten debiut ligowy uważam, że no na pewno nie będzie go wspominał mile, bo ma takiego pecha Przemysław Frąckowiak, że gra, gra, niby nie robi błędów, a jak wejdzie, to y, zaczynają się bramki stracone, bo i tak było i w sparingach wielu i no, coś chyba ta regularna gra jest mu przede wszystkim potrzebna. Y, no, na takim poziomie wyższym, bo to czwarta liga to y, może go utrzymać tylko w rytmie meczowym, nic więcej. Obrona, no obrona mnie zaskoczyła. Myślałem, że Tomasz Lewandowski wyjdzie. Na prawej obronie był Łukasz Wójcik, na środku Jędrych Żytko, czyli to, to, raczej, to raczej norma, że oni grali. Na lewej obronie Daniel Chyła. No dla mnie Lewandowskiego zdecydowanie brakowało w tym, w tym zestawieniu. No a mnie jeszcze martwi jedna rzecz na te przyszłe mecze, że Zawieszeni, krok od zawieszenia są Lewandowski, Żytko, Jędrych, Chyła, Dybiec, Tomasiewicz. No to naprawdę bardzo wielu zawodników i nie daj Boże wszyscy by się wysypali na M K S Kluczbork, który może urosnąć do rangi naprawdę meczu o sześć punktów albo i, albo i więcej. No to było bardzo złe. No, o drugiej linii może wypowie się Kamil, bo on jest specjalistą od drugiej linii.
Ja jeszcze może na temat tego, czy zamiast Szreka powinien Tomek Lewandowski zagrać, może krótkoterminowo stracilibyśmy te dwie bramki mniej czy trzy, ale myślę, że długoterminowo taka lekcja dla tego zawodnika z rocznika dziewięć siedem będzie bezcenna w perspektywie kolejnych spotkań w tej rundzie. Jeżeli chodzi o linię pomocy, to sam trener Broniszewski wspomniał w pomeczowej konferencji prasowej, że niestety nie zdominowaliśmy tego terenu, tej strefy boiska i jeżeli tego drużyna nie jest w stanie wykonać, no to <clears throat> nie ma szans na jakiekolwiek punkty. Wydaje mi się, że to był, tak jak rozmawialiśmy w samochodzie jadąc tutaj na audycję, to był mały pstryczek w stronę Burkharda, Mrozińskiego i przede wszystkim Marcina Paczkowskiego. No zobaczymy w następnych spotkaniach, w jakim zestawieniu wyjdzie ta formacja. Bardzo żałuję, że pomimo tych czterech straconych goli, bo często jest tak, że drużyny, które przegrywają tam czterema czy pięcioma golami, rywale są na tyle zdekoncentrowani w obronie, że często udaje się tego jednego przynajmniej gola strzelić. Pogoń pomimo to jedyną taką sytuację, można powiedzieć w miarę jakąś tam pachnącą, powiedzmy, strzałem celnym oddała w dziewięćdziesiątej minucie, gdzie Konrad Wrzesiński strzelił na parking. No cóż, Zjawa wszedł z Wrzesińskim dopiero po tej czerwonej kartce Daniela Chyły. Też, też takie komentarze czytałem gdzieś tam na dziewięćdziesiąt minut, że Chyła to ktoś mu powinien powiedzieć, żeby przestał te kartki łapać i tak dalej. Ale ja myślę, że no trudno mieć pretensje do tego zawodnika. To tak samo jakby na przykład powiedzieć kukułce, żeby nie podkładała jajek. On po prostu ma taki charakter, taki ma styl gry i trener, który po prostu go wystawia, powinien wiedzieć, że on w taki sposób gra.
Powinniśmy trenera winić, że po pierwszej żółtej kartce nie dał mu odpocząć i nie zrobił zmiany. No ale wraca- wracając jeszcze do tego składu, można rzec, analizując ten skrót meczu, który oglądaliśmy, że zawodnicy Pogoni jakby nie dojechali na to spotkanie. Ich, ich ruchy, ich gra była w jednym tempie, bardzo wolno się poruszali po boisku, gdzie Sandecja przy nich no, robi, robiła co chciała.
No tak, no Sandecja w swoich biało-czarnych strojach jawiła się niczym Juventus na tle rywala z Serie B albo Serie C. Naprawdę sobie dobrze radzili na skrzydłach.
Kamil wspomniał o Jakubie Szreku i o jego lekcji na prawej obronie. No tak, tylko że to była lekcja od pięćdziesiątej minuty, bo jednak nominalnie on był w pierwszym składzie na prawej pomocy wystawiony. Boki pomocy Szrek, Bajdur. Bajdur był w zimowym okresie w dobrej formie i jeszcze był przyuczany do gry na lewej obronie, czyli boki miały być zabezpieczone, taki był pomysł, przez dwóch prawych obrońców i lewego obrońcę Daniela Chyłę i półlewego Bajdura. W środku pola czterech zawodników, bo licząc, że Tomasiewicz zagra jak klasyczna dziewiątka, to jest tak jak na meczach koszykarek, gdy centerką jest zawodniczka metr siedemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt, a obok niej Amerykanka yy, mierząca metr dziewięćdziesiąt dwa, trzy i ważąca sto pięć kilo. No to, to, tak, to, tak to będzie wyglądać. No, wiadomo, że Sandecja w, w górze króluje, ona ma takich zawodników bardzo walecznych. Mnie ten wynik boli też dlatego, że wydaje mi się, że była bardzo duża szansa na korzystny rezultat, bo Sandecja grała bez Kasprzaka pauzującego za kartki, grała bez Korzyma, bez Piszczka, Piszczka, który z Pogoni lubił strzelać bramki w przeszłości. Został Małkowski oczywiście, to, to był świetny zawodnik, Wdowiak przywitał się z nowym klubem hat-trickiem asyst. To też jest piłkarz gdzieś tam aspirujący do wjazdu na Euro. No ale mimo wszystko no, liczyłem, że chociaż remis się uda przywieźć, ale jeszcze żeby Pogoń złapała tę formę startową, jeszcze chyba mam nadzieję, że tydzień <laughs> potrzebny, ale no będzie, z Górnikiem będzie ciężko.
Szkoleniowiec Pogoni, decydując się na taki skład, jaki wystawił w meczu z Sandecją, no chyba przypuszczał, że jedzie do Nowego Sącza z nadzieją nie stracenia bramki i być może strzelenia coś, czegoś, co, co się uda stworzyć, prawda?
Myślę, że tak, ale jednak całą zimę pracował nad aktywnym pressingiem. Ja tego w skrótach nie widziałem, tego pressingu. Mam też trochę relacji, jak to wyglądało z boiska od osób, które były, czy, czy znajomych z Nowego Sącza. To Pogoń naprawdę nie zebrała zbyt wielu ciepłych słów od obserwatorów. No, no szkoda, szkoda tego wyniku.
No nie ma co ukrywać, bardzo trudno nam tutaj idzie dyskutowanie o tej porażce przykrej i sromotnej. Może jeszcze moje takie jedno spostrzeżenie. Zauważyłem, że tutaj Kamil wspomniał o koszykarkach grających na pozycji centra, czyli głównym zadaniem zawodniczek na tej pozycji jest zbieranie piłek. U nas zauważyłem, że obrońcy w ogóle nie zbierali piłek odbijających się od Frąckowiaka. Po prostu Sandecja urządziła sobie na naszą bramkę grę w stylu huzia na jurze i tak naprawdę sami sobie jedynie przeszkadzali w tym, aby skutecznie wykańczać sytuację.
A, jeszcze przypomniało mi się o tym, o pressingu. Przy pierwszej bramce, gdy kamera zarejestrowała okrzyk <laughs> trenera Broniszewskiego atak, co oznaczało, że ma być ostry, agresywny pressing na zawodników. I tak, rozgrywają i jeden, jeden szybko ruszył, minął się. Drugi szybko ruszył, znów się minął z zawodnikiem Sandecji i tak minęło się powiedzmy trzech, czterech i w konsekwencji yy, Małkowski został z Jędrychem, przed nim cała bramka, nie pozostało nic innego, tylko wykończyć. Myślę, że po prostu być może zabrakło sił na ten pressing grany dłużej, może zawodnicy też zobaczyli, że e, no nie, nie idzie im nic tego dnia. No i wyszło tak, jak wyszło. Miejmy nadzieję, że to zostanie dopracowane i po prostu, jeżeli, jeżeli nie, nie z Górnikiem, chociaż chcielibyśmy przynajmniej zobaczyć jakąś bramkę strzeloną przez, przez naszych zawodników, no ale to wiadomo, taki mecz prestiżowy i tak dalej, ale już z Kluczborkiem musimy coś strzelić, musimy coś wywieźć.
Potwierdziło się po raz kolejny, że Pogoń na wyjazdach i Pogoń domowa to dwie różne, dwie różne drużyny. To też analizując sparingi, to wyliczyłem te wyniki u siebie, wyniki na wyjeździe. Nawet w sparingach to było tak odczuwalne, że te pięć, wszystkie, wszystkie zwycięstwa zostały odniesione w Siedlcach. To jest aż niesamowite, żeby nawet w sparingach, grając z zespołami z niższych lig, różne sparingi, różne zestawienia, wiadomo, wynik nie jest najważniejszy, ale to nie może być przypadek. Pogoń wygląda, że jest drużyną własnego boiska. Pamiętam coś takiego kiedyś Jagiellonia przeżywała w, w, w Ekstraklasie, w pierwszych sezonach, że u siebie grała bardzo dobrze, a każdy wyjazd spędzone długie godziny w autobusach to odbijało się na ich grze. No, w przypadku Pogoni ciężko o tym powiedzieć. Pogoń na praktycznie każdy wyjazd jedzie dzień wcześniej. Do Nowego Sącza wyjechała o dwunastej z Siedlec. No, nie widzę, nie widzę powodu, żeby na tych wyjazdach aż tak gra się różniła niż w meczach domowych.
No jednego chyba jesteśmy pewni, że w meczu z Górnikiem Zabrze jedenastka wyjściowa składu z Siedlec będzie wyglądała nieco inaczej.
No, chyba tak. Chyba wydaje mi się, że dojdzie do zmiany w bramce. Myślę też, że, Ro- że Tomasz Lewandowski, nie Robert, przydałby się Robert, ale Tomasz Lewandowski wskoczy. Wrzesiński mimo wejścia w końcówce był najlepszy na boisku, po stronie Pogoni oczywiście. Myślę, że Zjawiński dostanie szansę gry na dziewiątce, bo jednak bez dziewiątki to no nic, ciężko jest o bramki. I tak mamy problem ze stwarzaniem sytuacji, a jeszcze wychodzić bez dziewiątki to tak jakby to takie w stylu Franciszka Smudy harakiri, bo no naprawdę, no rozumiem dochodzenie do formy, wszystko, no ale no, Piotr Kurbiel kontuzja, Cezary Demianiuk też miał pewne problemy, można to jakoś e, jakieś znaleźć powody, dla którego tak wyszliśmy, a nie inaczej. No ale jednak nie można oczekiwać przy takim wyjściu pięciu, sześciu sytuacji ofensywnych.
Jakie jeszcze zmiany? Myślę, że w środku pola, myślę, że skład będzie bardzo przypominał optymalną jedenastkę Dariusza Banasika ze zmianą Zjawiński za Gołębiewskiego i w środku pola Mroziński za Makowskiego. Lewa obrona, duży znak zapytania. Na tę pozycję mamy w tym momencie Chyłę. Świerblewski może z konieczności, czy z konieczności, czy nie zagrać, grywał na tej pozycji. Jest jeszcze Łukasz Wójcik. I tu jaka będzie decyzja, może chyba dostanie okazję do zmazania win po przegranej zero cztery.
No mi się wydaje, że mm, tak naprawdę im bardziej zbliżony skład do tego z Nowego Sącza, tym lepiej, bo ważne, żeby ci zawodnicy mieli też szansę odkupienia swoich win, zagrania przed własną publicznością i pokazania, na co ich tak naprawdę stać, bo e, powtarzam to po raz kolejny, nie sądzę, żeby byli aż tak słabi, jak pokazał tamten mecz.
Typując już skład na mecz z Górnikiem Zabrze, który odbędzie się w sobotę o godzinie siedemnastej na stadionie w Siedlcach, będzie to inauguracja rundy wiosennej w Siedlcach. Czy Siedlecka Pogoń z Górnikiem Zabrze, taką firmą, wielokrotnym mistrzem Polski, może ugrać jakiś korzystny rezultat?
Myślę, że jak najbardziej jest szansa na korzystny wynik z Górnikiem. Oglądałem mecz y, Śląskie Derby w pierwszej wiosennej kolejce, w dwudziestej kolejce Górnik Zabrze G K S Tychy. Jak dla mnie Górnik prezentował się lepiej od G K S-u, który wyglądał momentami, długimi fragmentami, jakby grał za karę. Górnik grał ciut lepiej, ale też nie na tyle, żeby przesadnie się bawić tej drużyny. Za kartki wypadł Szymon Matuszek, co no pewnie jakąś dobrą informacją jest, bo ten zawodnik był jesienią zesłany do rezerw, wrócił do składu i od tego czasu stał się mocnym punktem zespołu. Łukasz Wolsztyński strzelił piękną bramkę, ona przesądziła o zwycięstwie. Ciekawie zagrały nowe nabytki, bo i Dani Suarez na środku obrony spisał się nieźle. Sandy Archon spisał się też bardzo przyzwoicie, Słoweniec. Denis Janczo trochę był poza grą, ale popisał się jednym kapitalnym podaniem. Ten atak Ledecki Angulo może być naprawdę groźny. Plizga to jest też zawodnik, który może robić różnicę taką jak Małkowski, chociaż on nie jest taki efektywny jak, jak Małkowski. No ma na pewno, ma sporo atutów, jakimś tam szukania plusów w Górniku, czy szukania minusów w Górniku, a plusów dla Pogoni. Na pewno bramkarz, który jest młodzieżowcem, ostatnio bronił w Rakowie Częstochowa, potrafi bronić, ale jakiś to jest. No i ta presja, no każda stracona bramka, każda minuta z remisem. Górnik po tej wygranej z G K S-em Tychy wrócił do gry o awans i nie, na pewno nie zakłada remisu w Siedlcach.
Przypuszczam, że ustawimy się w obronie.
Może nie autobusem, ale naprawdę będziemy starać się coś ugrać z kontry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem pozytywnie nastawiony do tego spotkania. Marka rywala naprawdę, no jak na polskie warunki, fantastyczna. Najbar- najbardziej utytułowany klub w historii polskiego futbolu. Oby frekwencja dopisała, oby forma naszych graczy dopisała również i oby się nie wykartkowali.
Dla mnie mecz z Górnikiem będzie wyjątkowy jeszcze z innego względu. To będzie trzecie spotkanie Pogoni z tym zespołem. Pół roku temu dosyć dobrze pamiętamy ten mecz, dwa zero w Zabrzu, dublet Słowaka Romana Gergela, który w sumie zapracował meczem z Pogonią na transfer do Ekstraklasy, na powrót do Termaliki, Bruk-Bet Termaliki Nieciecza. A ten pierwszy mecz to trzeba sięgnąć pamięcią nieco dalej, to był dwutysięczny rok, dwudziestego listopada dokładnie, to była czwarta runda Pucharu Polski. Dla mnie to był mecz wyjątkowy, bo to był mój pierwszy mecz Pogoni. Pamiętam ten mecz bardzo dobrze, pamiętam, że wielu kibiców, pamiętam konkurs w przerwie o, o jakiś toster czy coś w tym stylu. Pamiętam, że kibic go ruszy, wygrał z Górnika i próbowali kibice z Górnika ruszyć na kibiców Pogoni, ale tam policja wkroczyła, jakieś tam zamieszki delikatne były, ale tak do, od strony tylko sportowej to, to miałem okazję porozmawiać o tym meczu z kilkoma, z kilkoma uczestnikami, między innymi z Łukaszem Firusem czy Krzysztofem Pawlusiewiczem. Taka ciekawostka, do tej osiemnastki meczowej wtedy nie zmieścił się Łukasz Firus, jego kosztem wszedł Konrad Gołoś. Mecz zakończył się porażką zero dwa. Bramki zdobyli Marek Szemoński i Tomasz Sobczak. Pamiętam, że znakomitą sytuację miała Pogoń już na początku meczu. Potem Górnik przejął kontrolę i raczej spokojnie dowiózł, no kontrolował przebieg meczu i wygrał zasłużenie. W składzie Górnika byli wtedy tacy piłkarze, jak były król strzelców Adam Kompała, Piotr Gierczak, Grzegorz Lekki, Marek Szemoński. No to naprawdę historia może śląskiego futbolu, może nie polskiego, chociaż Kompała i zapisał się w polskim futbolu, nie można powiedzieć. Na pewno wielu kibiców, którzy pojawił się w sobotę na stadionie, pamiętają tamten mecz i będzie kolejna okazja do dopisania kolejnego fajnego rozdziału do tej historii, no jeszcze krótkiej, ale, ale ciekawej.
W, dwa, w dwutysięcznym roku siedlecka Pogoń mierzyła się z Górnikiem na ulicy Wojskowej, na Starym Stadionie. Teraz w dwa tysiące siedemnastym roku do Siedlec na Jana Pawła drugiego sześć przyjeżdża Górnik Zabrze w ramach pierwszej ligi.
Powiedzieliście, że tutaj Kamil Sulej przytoczył, że Szymon Matuszek pauzuje i, i to będzie osłabienie Górnika. No na to chyba raczej Siedlczanie nie powinni patrzeć, patrząc ilu zawodników pauzowało w Sandecji Nowy Sącz i jak to się skończyło. Zwłaszcza że drużyny takiej klasy jak Górnik Zabrze, ich kadra, pierwszoligowa kadra ma tylu klasowych zawodników, mają taką ławkę, że raczej to niewiele zmieni, mają na każdą pozycję po dwóch zawodników, tak więc będzie komu grać. Górnik Zabrze do Siedlec przyjedzie bez wsparcia swoich kibiców, którzy mają zakaz wyjazdowy, tak więc mecz odbędzie się jedynie przy publiczności siedleckiej. To pomoże siedleckim zawodnikom?
Myślę, że niespecjalnie. Kibice Górnika są uważani za jednych z najbardziej normalnych, w cudzysłowie. Są uważani za bardzo kulturalnych kibiców, z którymi nie ma problemów. Gdzie Pogoń może szukać nadziei poza tym brakiem kibiców na korzystny wynik? Na pewno w statystyce, bo Pogoń nadal u siebie te liczby ma znakomite, pomimo spadku na ósmą pozycję w ciągu <laughs> dwóch dni, można powiedzieć, czy trzech, z, z czwartego miejsca. Pogoń nadal u siebie ma siedem zwycięstw, remis i trzy porażki, tylko jedenaście bramek straconych, a Górnik na wyjeździe ma tylko dwa zwycięstwa, cztery remisy i cztery porażki. Czyli pomimo tego, że to jest klub o sporym budżecie, o pięknej historii, czternaście tytułów Mistrza Polski, tytuły wicemistrza, Puchary Polski, jedyny polski zespół, który był w finale Europejskiego Pucharu, przegrał z Manchesterem City. Nadal Pogoń może liczyć, bo jednak no to są tacy sami ludzie, jak grają w Pogoni. To jest zespół, z którym Pogoń toczyła, toczyła naprawdę wyrównany bój w Zabrzu. Jak najbardziej można mieć nadzieję na korzystny wynik. No, nadzieja może być matką głupich, ale mamy nadzieję, że nadzieja umrze ostatnia w tym, w tym przypadku.
Szansy po pierwsze powinniśmy szukać w skutecznych kontratakach, a więc kluczową rolę odegra Wrzesiński. Pytanie, w jakiej jest formie. Myślę, że statystyki z poprzedniej rundy mimo wszystko, no trudno powiedzieć, że to będzie inny zespół, jednak jest to inny trener. Chyba hmm, trochę inne granie będzie preferował niż Banasik. Siły ognia nie mamy jeszcze aż tak dużej, może w porównaniu do zeszłej rundy, jednak mamy tę dziewiątkę, która, mowa tu o Zjawińskim, który w formie swojej optymalnej no raczej na pewno jest lepszy od Daniela Gołębiewskiego. No, potrzebujemy tych bramek po prostu jak tlenu i skutecznej defensywy i oby tak się stało.
No najważniejsze jest raczej to, żeby zawodnicy złapali tej świeżości, której nie było widać w Nowym Sączu.
Jeszcze ważne to, aby piłka e, trochę chętniej przekraczała linię bramkową niż w meczu Chojniczanki z G K S-em Katowice. Nawet była dyskusja w Cafe Football, nie wiem, czy słyszeliście na temat systemu goal line, czy pierwszoligowców byłoby stać na coś takiego. No naprawdę sędziemu Złotkowi ze Stalowej Woli trafił się, naprawdę sędziemu Złotkowi trafił się bardzo trudny, można rzec arcytrudny do zasędziowania mecz.
Też mecz z Górnikiem będzie wyjątkowy, bo to będzie pierwsze spotkanie w Siedlcach pod szyldem Nice pierwszej ligi. Przez to stadion ulegnie delikatnej kosmetyce. Będą specjalne jamniki, będzie na środku, <laughs> będą jamniki pod ławkami rezerwowych, będzie brama przy wejściu piłkarzy, będzie nowy, nowy ten napis na tej budce, gdzie kamerzyści zwykle nagrywają mecz. Też będzie takie koło duże na środku rozwijane z, z logiem Nice pierwsza liga, więc no, nabiera atrakcyjności ta liga, oby y, za tą atrakcyjnością ligi poszły wyniki Pogoni.
No i tradycyjnie pokusimy się o typowanie spotkania Pogoń Siedlce Górnik Zabrze.
Ja stawiam na remis jeden jeden.
Ja również stawiam na remis jeden jeden Anhulo Wrzesiński.
No to ja postawię na remis, ale zero zero. I tym pozytywnym, remisowym akcentem kończymy dwunasty odcinek Futboliady, w którym za uwagę dziękuję Państwu Mateusz Ciulak,
Kamil Sulej.
Jeszcze chciałem dodać na koniec, że jeżeli wygramy z Górnikiem, to zaśpiewamy na koniec jakąś piosenkę Disco Polo <laughs> zamiast kawałka na outro. Kamil Ułasiuk żegna się z Państwem.
Na prawą stronę Wrzesiński i gol! cztery do zera!
Coś
Wigry na kolanach.
Pogoń Siedlce wygrywa w Tychach jeden do zera.
Ostatnio naprawdę warto na mecze Pogoni przychodzić.
No i jeżeli będziemy w takim stylu grali, ma, myślę, że będziemy dalej punktować.
No jak Pogoń dalej tak będzie punktowała, to zatrzyma się może w Ekstraklasie.